Rozmawiamy z Maćkiem Sulęckim na gali w Legionowie. Jak wrażenia?
Bardzo fajne walki, szczególnie walka Cieślaka z Krasnopolskim zrobiła na mnie wielkie wrażenie. A poza tym Oliver McCall duże problemy sprawił Krzyśkowi Zimnochowi, co na pewno cieszy troszeczkę, to na pewno dodało emocji kibicom. Ale myślę, że ogólnie gala naprawdę na duży plus, widać, że kibice się dobrze bawili, a to najważniejsze.
A dla kogo najbardziej tu przyjechałeś?
Na Michała Żeromskiego chyba, bo no, jesteśmy kolegami, tutaj mu pomagałem tutaj, głównie przyjechał tutaj z myślą o tym, żeby zobaczyć jego walkę, chociaż nie ukrywam, że właśnie chciałem także zobaczyć bardzo walkę Cieślaka z Krasnopolskim, która nie zrobiła na mnie wielkie wrażenie i się na pewno nie zawiodłem.
A powiedz, co z tobą? W ostatniej walce z Czoffo trochę słabiej ci wyszło.
Nie, wiesz co, chcę zapomnieć o tej walce, wiesz, jakaś ta walka mi nic nie szło mi nic, kompletnie po dwóch, trzech minutach sobie myślałem, kurczę, ja pierniczę, nie mam pomysłu na tą walkę, kompletnie nie miałem pomysłu, nie miałem planu, jakoś to wszystko było takie rozbite, rozmemłane. No mówię, chcę jak najszybciej zapomnieć o walce, bo powtarzam, to nie była dobra walka.
A nie było tak, że trochę go zlekceważyłeś po ważeniu, patrząc na jego wzrost?
Wiesz co, nie, ogólnie nie mam takiej tendencji, żeby lekceważyć przeciwnika. Wiedziałem, że będzie to ciężki przeciwnik, bo niewygodny trener. Gmitruk też mi powtarzał, że to nie jest żaden taki leszczyk, mimo swojego wzrostu. Tak się stało, no, tak jak mówię, no, chcę zapomnieć jak najszybciej o tej walce, jaka była przyczyna, nie wiem, ja kiepsko zaboksowałem, ale myślę, że to będzie ostatnia moja walka taka kiepska.
Maciej Sulęcki z walki ze Świerzbińskim czy z walki z Chindą? Jak bardziej podchodzisz?
Nie no, jedna i druga walka na pewno domagała wielu, wielu takich szlifów. W jednej i drugiej nie byłem doskonały, to na pewno. No ale na pewno ze Świerzbińskim na pewno byłem dużo lepiej przygotowany. Tak jakby może trochę bardziej świeższy. Na pewno byłem innym Sulęckim niż w ostatniej walce.
Prestiż pewnie też zrobił swoje.
Ja wiem, czy prestiż, kurczę, na pewno wiesz, walka ze Świerzbińskim, miałem w głowie, że mi bardzo dużo daje. Ta walka też wiedziała, że mi dużo daje, ponieważ no tutaj po walce z Kesslerem, po sparingach z Kesslerem, dobrych sparingach z Kesslerem i to ja sobie nic nie wymyślam. Sądziłem, że bardzo dobrze pójdzie mi w walce z Czoffo. No, stało się inaczej. Może skręcenie kostki też może miało to też trochę wpływu. Nie wiem, nie chcę się wykręcać. Mówię, słabo zaboksowałem i to będzie ostatni raz.
No właśnie poruszyłeś tutaj temat sparingów z Kesslerem. Powiedz coś więcej kibicom o tym.
No co, no kibice, co, no, chyba wszystko wiedzą, co mieliby wiedzieć. No boksowałem z nim miesiąc czasu, przepraszam. 4 tygodnie spędziłem w Danii, w Kopenhadze sparując z Kesslerem. No i te sparingi naprawdę spały na bardzo wysokim poziomie.
Teraz przyjechał do niego Groves i Cleverly, no to przyjechał chłopaczek, który był w Danii, razem sparowaliśmy również. Boksował nas na gali w Olsztynie, też powiedział, że ja byłem no, jak do tej pory najbardziej wymagającym sparring partnerem, a więc na pewno jest to na mnie jakieś taka podpora, coś takiego, że może bardziej się docenię, że wcale nie jest tak źle, <laughs> jak czasami o sobie myślę, że to wszystko idzie w dobrym kierunku. No ta walka ostatnio na pewno tego nie pokazała, bo mówię, no to był słabszy dzień, może moja chwilowa niepredyspozycja, ale mówię, najważniejsze jest to, że wszystko idzie w dobrym kierunku, że sparingi z Kesslerem pokazały mi naprawdę na to, że idzie to wszystko w dobrym kierunku.
A po sparingach z Kesslerem pojawiły się jakieś propozycje innych sparingów?
To znaczy on powiedział, że sam Kessler powiedział, że on mnie bardzo chętnie będzie widział tutaj, że jeżeli będzie jakaś propozycja, to na pewno zadzwoni do mnie i żebyśmy razem potrenowali, posparowali. No ja liczę na takie sparingi, bo na mnie to jest mega doświadczenie, na mnie to jest coś, dzięki czemu mogę się rozwijać i mam nadzieję, że takie sparingi będą się trafiały częściej.
A co teraz z tobą się dzieje? Trenujesz czy odpoczywasz?
Znaczy na razie jestem w treningu i odpoczywam, tak bardziej basenik, może troszeczkę roweru, bo mówię, no chcę do końca wyleczyć tą kostkę i ruszyć na nowo od początku mocno z treningami, ale myślę, że od poniedziałku zacznę robić normalny bokserski trening.
Kiedy wracasz na ring?
No ja bym chciał jeszcze przed wakacjami, nie ukrywam, że w czerwcu, pod koniec czerwca jest to bardzo realna data, ponieważ jeszcze mam 1,5 miesiąca czasu. Ale zobaczymy, nie wiem, tutaj pytanie do trenera Gmitruka, ale myślę, że będziemy robili wszystko, żeby czerwcowy termin był jak najbardziej realny i myślę, że ta walka będzie.
To jakiś czas temu pojawia się dziwna informacja, jakobyś miał walczyć w Mołdawii. Był taki temat w ogóle, czy to jest pierwsze słyszysz?
<laughs> Wiesz co? Był taki temat, ale tam nie wyszło coś, nie wiem, jaka była plan, jakie były sytuacje, dlaczego ta walka nie wyszła, ale rzeczywiście były plany, że boksował w Mołdawii, no ale no, na planach się skończyło, nie dogadali się, ktoś się nie dogadał. Nie wiem, ja jestem od boksowania, nie dochodziłem do tego więcej, nie interesowało mnie to.
Chyba lepiej, że się nie dogadali, bo Mołdawia to boksersko kompletna egzotyka.
No, dokładnie, no w Mołdawii jeszcze nie słyszałem, żeby bokserzy boksowali, amatorscy może. Ważne, żeby zdobywać doświadczenie też na ringach międzynarodowych, ważne, żeby ci zawodnicy byli tacy, żeby stawiali opór, żeby piąć się w rankingach, bo to chyba najważniejsze, żeby nabierać tego doświadczenia punkcików w rankingu i kiedyś zostać walka o duży tytuł.
A nie masz takich obaw, że grupa Portfel.pl trochę tych mało walk ci gwarantuje w roku? Jak na tak młodego zawodnika.
No 4 walki w roku miałem ostatnio, prawda? No w tym roku myślę, że będzie tych walk więcej. No na pewno firma Portfel.pl robi wszystko, co w ich mocy, żeby mi zapewnili mi dobrą przyszłość, dobry start, jakby dobry wszystko, żeby moja kariera się rozwijała dobrze. No zobaczymy, zobaczymy. No teraz troszeczkę jednak moja głowa już odbiega tam, mówię, w grudniu mi się kończy kontrakt. Tutaj mam kilka propozycji, również firma Portfel.pl, z którą współpracuję, również jest zainteresowana daną współpracą, więc będziemy rozmawiali, zobaczymy. Mam nadzieję, że 2014 rok, czyli przyszły rok, będzie takim może przełomowym w mojej karierze, że zdobędę naprawdę jakiś fajny, duży, duży tytuł.
No właśnie, jak wygląda ta kwestia z Sauerlandem? To tylko ta propozycja, czy jeszcze inne jakieś ciekawe oprócz portfela też?
No, powiem tak, no Sauerlanda chyba jest taka najfajniejsza propozycja, która jest, no wiadomo, Sauerland to jest marka na cały świat, marka na całą Europę, no przyjęli praktycznie, można powiedzieć, cały zachodni rynek bokserski, a więc na pewno z nimi ta droga byłaby troszeczkę łatwiejsza i krótsza do jakiejś walk o tytuły, prawda? No ale mówię, nie wykluczam innych opcji. Tutaj w Polsce jest kilka też mam propozycji, a więc mówię, no jestem człowiekiem, który przyjmuje wszystkie propozycje, usiada do stołu i wybiera sobie na pewno najlepszą drogę.
Cel na rok 2013?
Cel na rok 2013, no tutaj na pewno chciałem stoczyć jeszcze jedną dychę, no chciałem zaboksować jakiś pas, na pewno nie żaden nieznaczący, ale tytuł mój Unii Europejskiej, no czy nie, no myślę, że jest w moim zasięgu na pewno.
Dziękujemy Ci bardzo za rozmowę i powodzenia.
Dzięki wielkie.